Naszymi przekonaniami, by pomagać lub współpracować z jakimkolwiek ruchem oporu bądź organizacją przeciwną władzy.
Witam was w kolejnym odcinku. Zrobiłem sobie taką jakby przerwę techniczną od Rage'a i nie jestem zbytnio w temacie.
Niezgłoszenie posiadanych informacji o tego typu działaniach podlega karze określonej w akcie 18 władzy.
Zdaje się, że miałem właśnie iść do Miasta Umarłych, czego nie lubię.
Doktryna 438 władzy głosi, iż nielegalne
Nie pamiętam, czy kupiłem sobie wszystko, co chciałem, czy... Jeszcze pozwólcie, że zobaczę sobie, czy wszystko. Dobra, powinno wystarczyć. Przynajmniej mam taką nadzieję. Wróć do miasta umarłych. Nie cierpię miasta umarłych. Wy o tym pewnie nie wiecie, bo odcinek 10 o tym mówił, a odcinek 10, jak sami pewnie wiedzieliście, jest do dupy.
współpracowanie z ocalałymi z programu Arka, a także udzielanie schronienia lub pomaganie. Niezgłoszenie znanych ocalałych podlega karze określonej w akcie 20 władzy. Dziękuję za uwagę.
No ale co już zrobić?
Uwaga obywatele.
Może kiedyś go naprawię. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że nie będzie tu jakichś wielkich stworów jak ostatnio. Wow, wow, wow. A cóż to jest? Tego, przyznam się, jeszcze nie widziałem. Yeah. No dobra. Czyli wychodzi na to, że czeka mnie restart gry. Chwila, moment, wracam za chwilę. No, jak zwykle restart okazał się magiczny i możemy jechać. Cool. Dziwne, już tutaj zwykle mnie atakowały jakieś robociki. Aha, bo to rozwaliłem, no faktycznie. To zobaczymy. No właśnie, o tym mówię. Tak, tak, walcie. Oj nie, ja chcę tutaj wjechać. Nie ma takiego bicia. Nie będziecie mi tu strzelać. On tu wjechał? A nie, on pojechał do góry już myślałem. Dobra, idziemy. Nie cierpię tego miasta. Czemu ja muszę tam wracać? Ty, widzieliście to? W lewym górnym rogu, jak cofniecie filmik, jest taki jakby wielki robot z taką czerwoną dynką i czerwonym okiem po środku. Mam nadzieję, że nie będę z nim teraz walczyć. Jak już dadzą mi go, no to niech dadzą mi nieskończoną ilość rakietnic, tak jak z tamtym bossem, a nie.
Dobra. Trzeba to jakoś mądrze zrobić. Będę na początku jechał z shotguna, zobaczymy, jak to później będzie. Co jest? Ktoś tam strzelał? I czemu to jest zawalone? Ostatnio tam doszedłem. No, w mieście umarłych ktoś mi uzupełnił zapasy, tak? Świetnie. Idzie, idzie. O, tęskniłem za tobą. Wiesz, tak dawno cię nie widziałem. Całe 8 odcinków temu. Wow! Tego jeszcze nie było. No. Szybki zapis. No mi się wydaje, albo ta gra w ogóle tekstur nie wczytuje teraz. Dobra, nie wydaje mi się. No, zadziała. Uhuhu, a cóż to jest? A tu miałem defibrylator. Kurde, nie wiem za bardzo gdzie iść. Dobra, to już byłem. Nie szlak trafi te tekstury. O, proszę. Ktoś tu... O! Pierdol dostaje. Nie ma tu żadnego skanowania, dobra. To jego widziałem. Ich nie cierpię. Kurde. Albo zombie, albo władza. Co to ma być? Dostał. Headshot. Jeszcze żyje. Nie, to nie ma być tak. Headshot. I do przodu. Wow. Pytanie, wstanie, musi wstać. Wiedziałem, że wstanie. Nie zawiodłeś mnie. Gdzie odpoczywasz? Siedzisz na linii strzału, koleś. Wow, tu jest koleś. Trzeba na niego uważać.
Headshot. Coś to było. Ja nie używam jak na razie broni władzy. Więc nie mogą mi nic zrobić takimi impulsowymi tymi. Mam ich dość. No. Tekstury się wczytały w końcu. Ło, odłamkowy. To nie tak miało być.
Cel jest na 12. Sytuacja krytyczna!
Tak, krytyczne, krytyczne. Ja będę krytyczną. Wstawaj. Tak głupio, że tak gadają do siebie, nawet kiedy został tylko jeden. Nie wiadomo, czy został już jeden, czy nadal jest ktoś jeszcze. Postacie są dobre, otoczenie jest do dupy. Świetnie. Naprawdę nie mają co robić. Nie no, jeszcze jeden restart. Tak się nie da grać. Okej, póki wszystko działa, można grać. Dobra, to że gdzie teraz? Zszedłem na dół. Tutaj. Uhuhu. Nie, ty, ja się nie cofam przypadkiem. Na pewno się cofam. Oj, nie, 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 nie. Nie ma granatów. Shit.
Nie widzę celu.
Za to ja cię kutwa robię.
Leci granat!
<laughs> To było dobre. Leci granat. O nie, to do nas leci granat.
Jeszcze ktoś? Dobra, dobra. Co tu władza w ogóle robi? I co? Rozwaliłem potworka, to nagle stwierdzili, że aha, może tam pójdziemy. Świetnie. O, to jest mój potworek, ja go rozwaliłem, ja. Tylko ja. Nie widzę tam nic innego. No chodźcie. Też miałem sobie kupić taki celownik, ale wiecie, koszt. Nawet mnie nie zauważył. Surprise! Shit. Oh shit! Co ja robię? Szlak by trafił takie granaty.
Leci granat!
No kurde. Szkoda, że nie można odrzucić tego granatu. No masz ty swoim granatem durnym. Tworzowcu walnięty. Ja tu rozwaliłem go. Uhuhu. Widzę pożądany obiekt. Spróbuję się do niego dostać. Kurde, mogłem więcej naboi kupić. Dawaj. O, Żyd. Nie dadzą mi. No, tu była walka. Stary, dobry czas.
Wróg zneutralizowany. Cel na 12. Potwierdzam zabicie. Cel w polu widzenia. Uwaga!
No już powinni nie żyć.
Szturm na pozycję! Szukaj krótko.
Tam coś widzę.
Czysto. Jest pod nami.
Pod?
Granat! Cel namierzony.
O, nie, nie, nie. Shit.
Zneutralizowany.
Wszystkie jednostki!
No kurde, co jest? Koniec tej zabawy. Dobra, jak się tam dostać? Tędy. Dobra, idziemy, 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 idziemy. Coś tam pulsacyjne. Dobra, zobaczę, czy mogę. Mogę. Przyda mi się ammo. Pociski. No co tak mało? No już myślałem. Dobra. Muszę poczekać najlepiej, aż mi się naładuje ten defibrylator. Mógł sobie strzelać impulsy jakby co. No przecież nie będę stać w miejscu, no nie? A to ten helikopter. To pamiętam. Dobra. Tu przyszedłem. Heh, przynajmniej nie muszę tych mutantów rozwalać. Ja ci dam. Skurczybyk. Gdzie on jest? Wow. Tam jest. Dobra, już wiem. Haha, dostał. Dobra, czas oszczędzać snajperkę. Przyda się na później.
Dobra, tu nic nie ma. Też nic nie ma. Kurde, czy ja muszę się cofać? Przecież ja już tu byłem. Gluty jakieś po mnie spływają. Wcale nie, bo na dole. Ale to już było. Tyle, że nie z wami. Holy crap. Shit. Tylko dwóch. Holy crap. Dobra. Kolejny tet.
Cel jest w pobliżu. Cel na 12. Wykurz go.
Świetnie. To się nie zda na nic. To się najlepsze. Uff. No i zobaczę tylko. Aha. Dobra. Bez komentarzy. To chyba to, Max Om. To tam ma się dostać. No to ciekawe, jak na wybuch meteorytu te budynki są nawet w dobrym stanie. Wybuch meteorytu. Jak po uderzeniu meteorytu. Dawaj. Give me, give me, give me. Piwo, piwo. Okej, tam trzeba się jakoś dostać.
O, świetnie. Nie cierpię taki pomieszczeń, zaraz do zombie wyskoczę. A to nie to miejsce, gdzie wtedy utknąłem na bardzo długo? Zdaje się, że tak. Strzałki kontroli umysłu? W sumie trzeba je wypróbować, no nie? Niedługo gra się skończy, a ja ich nawet nie użyję.
Mam wroga! Wyklucz go! Leci granat!
Shit.
Tam jest!
No, dopiero się naładowało.
Nic nie widzę! Na 12!
Okej. To musiało boleć. Okej. To jest źródło. Shit. No gdzie jest źródło? Kurde, no.